Dzień dobry nasi kochani widzowie, to znowu my. Dzisiaj wybieramy się do Birmingham. Mamy pociąg o godzinie jedenastej zero dziewięć. Jedziemy do Birmingham New Street, a z New Street przejdziemy się na, do Birmingham Moor Street.
Tak.
Tam złapiemy jakiś następny pociąg i pojedziemy, nie wiemy jeszcze gdzie, ale gdzieś pojedziemy.
Chiltern Railways.
Chiltern Railways, tak. Do później. Jesteśmy na stacji w Nuneaton, która została otwarta w tysiąc osiemset czterdziestym dziewiątym roku. Także jest dosyć stara. Na stacji jest siedem platform. My jesteśmy teraz na platformie numer sześć. Tu sobie przejeżdża pociąg towarowy, a nasz pociąg będzie za jakieś cztery minuty.
Personal belongings with you and mind the gap between the train and the platform. This is Birmingham New Street and Exham final call service. Change please, change.
Dojechaliśmy do Birmingham New Street. Stacja jak stacja, całkiem ładna. Tu idzie kierownik. Wychodzimy i tam będziemy szukać stacji Birmingham Moor Street. Pokażemy, jak to wygląda na zewnątrz. Jimbo, uważaj tutaj. Całkiem tu ładnie. Nawet nie pada. Idziemy dalej. Jesteśmy już na stacji Moor Street i taka niespodzianka, można sobie kupić bilet, przejechać się pociągiem na parę. Stacja bardzo ciekawa. Tutaj nawet pani kwiatki sprzedaje. Bardzo ciekawa stacja. Taka stara. Kierownik już się nie może doczekać.
Chiltern Railways have a wonder.
Tak.
Tak. Zobacz, jaki fajny. I tym będziemy zaraz jechać. Zapraszamy. Następne nagranie z pociągu. Wagon wygląda fantastycznie. Mamy super miejsca. Zadowolony? No to wyruszamy w nieznane. Jimmy, jedziemy tam, gdzie jeszcze nigdy nie byliśmy.
We have to say bye bye to Birmingham Moor Street.
O, super wygodne fotele. No panie.
Bye bye, Birmingham Moor Street.
I bye bye Birmingham Moor Street. Bardzo fajny pociąg.
Bye bye. Bye bye.
Gdzie jest Gumba? A teraz przedstawiamy tego oto stwora. To jest Gumba, jedna z ulubionych zabawek. I on przeważnie z nami wszędzie jeździ, chyba że zapomnimy, to wtedy z nami nie jeździ.
Hello, Becky, you and Chelsea.
Mhm.
Rzadko spotykany widok zasłony w pociągu. O!
The next station call will be Dorridge.
Nasza stacja. Proszę zasłonić zasłonę i będziemy się pomału zbierać. Dojechaliśmy do naszej stacji. Stacja nazywa się Dorridge. Wyszło słońce, także kontynuujemy naszą wyprawę. Jechaliśmy tym pięknym pociągiem i zobaczymy, jak będzie odjeżdżał. Bardzo ciekawa sprawa z tym pociągiem. Ma dwie lokomotywy, jedna z przodu, a druga z tyłu. Proszę zobaczyć. A stacja prezentuje się bardzo ładnie. No to teraz trzeba złapać następny pociąg i postaramy się wrócić do Birmingham. Szybka akcja, jesteśmy już w następnym pociągu i wracamy do Birmingham. Ten prezentuje się trochę skromniej, ale też jest fajny.
There's someone missed the train.
Ktoś się spóźnił na pociąg?
Yeah.
Wróciliśmy do Birmingham. Chodź, chłopie. I tutaj stoi coś takiego. Idziemy się przyjrzeć z bliższa. Jak się podoba? Idź przodem, ja cię muszę widzieć.
Teraz jesteśmy na stacji Birmingham New Street i tutaj taka ciekawostka. Tutaj znajduje się taki wielki metalowy byk, który nazywa się Ozzy. To ma coś wspólnego z Ozzy Osbourne'em, tak mi się wydaje. No wygląda to fajnie. O, nawet się rusza. O, o, ruszają mu się oczy. No ciekawe, podejdziemy tu. Jimmy, co ten byk robi? Kierownik wyprawy jest tutaj, zaciekawiony. Jimmy, Ozzy się na nas gapi. Stacja jest dosyć ciekawa. Peekaboo! No i nasza wyprawa się kończy w miejscu, w którym się zaczęła. Dojechaliśmy do Nuneaton. Czas iść do domu, bo jutro trzeba iść do roboty. Do usłyszenia następnym razem.